W projektowaniu jest bardziej metodologicznie. Projektujemy, zbierając najpierw analizy rynku, potrzeby użytkowników, to, co de facto może wytworzyć zakład. Nie produkuje się tak dużo już projektów, tylko ten proces projektowy, ta analiza i wnoszenie wartości dla użytkownika jest po prostu na pierwszym, jest najważniejsze i dopiero potem się doprowadza do wdrożenia na samym końcu. Projektantów, ale jednym o wiele większym wyzwaniem poza jakby samym produktem dla projektantów jest AI. To jest przede wszystkim teraz dla nas no, narzędzie nowe do przyspieszenia pracy, ale z drugiej strony, no ja podzielę się taką ciekawostką. Dostaliśmy niedawno zapytanie od duńskiej firmy o zaprojektowanie, uprzemysłowienie projektu, który sami wygenerowali sobie w AI. To się zaczyna dziać, wygenerują koncepcję i przecież skraca się w ten sposób drogę, tak? Sobie zrobili research, czy to się im sprawdzi, czy nie. Pewnie to się sprawdziło, ale chcieli, żeby to po prostu uergonomicznić, tak? Żeby było ergonomiczne i jeszcze, żeby to się dało wytworzyć.
Złożoność. Budowanie całego bloku, tak jak w Kamiennej Górze, gdzie jest cały budynek na przykład pięciokondygnacyjny, jest zaprojektowany modułowy, jest kilka tysięcy metrów, wtedy to się może opłacać. Natomiast wykonywanie nadbudowy z prefabrykacji, oczywiście wtedy nie będzie tego, będzie to szybko, nie będzie to znowu tanio, ale będzie mądrze, bo będzie wykorzystany ten budynek w inny sposób. I wtedy ja jestem za tym.
Bo też mamy coś takiego jak warunki techniczne tych starych budynków, tak? I te stare budynki bardziej są skazane na taką nadbudowę w formie prefabrykacji z uwagi na lekkość tej prefabrykacji i I uniwersalność, tak? Bo jakbyśmy mieli patrzeć tylko na koszt dobudowy tej nadbudowy w sposób tradycyjny, to może się okazać, że będzie on niemożliwy z uwagi, nie wiem, na fundamenty czy
W 100% za. Nie chcę, żebyśmy ludzie mnie odebrali, że jestem przeciwny. Ja jestem za tym. Ja jestem bardzo promuję tę prefabrykację od lat.
Dokładnie, mamy chociażby dwa przykłady w Polsce, nadbudowę i dobudowę w szkole w Pruszkowie, gdzie dużym plusem takich inwestycji jest to, że w trakcie trwania zajęć mogliśmy prowadzić pracę. Oczywiście nośność dachu musiała zostać sprawdzona, rzeczywiście te uwarunkowania techniczne trzeba brać pod uwagę, ale tak jak tutaj też przedmówca wspomniał, jest to jak najbardziej realne i byłoby to droższe niż na przykład zburzenie budynku i postawienie go na nowo, więc jak najbardziej jest to realne. Drugim takim naszym przykładem na rynku polskim jest to nasza pierwsza inwestycja wojskowa, są to koszary wojskowe w Tomaszowie Mazowieckim, więc tutaj też mamy dobudowę, więc jest to możliwe i trzeba wziąć wszystko pod uwagę.
Trochę zboczę na klienta detalicznego i budownictwo jednorodzinne w szkielecie drewnianym. Dla mnie to jest taki wymierny przykład, czy ta technologia się sprzedaje, czy nie. Generalnie jesteśmy jako użytkownicy przyzwyczajeni do budownictwa tradycyjnego. Jeżeli buduję sobie dom, no to najlepiej murowany. Szkieletówki nie mamy doświadczenia w tym zakresie. I
Była kanadyjska bardzo nieszczelna, wiatr hulał wszędzie.
materiały, bez materiały przypadkowe, to musiało się tak skończyć. To musiało się tak skończyć. W chwili obecnej, tak jak mówiłem, dedykowane materiały, technologia, Eurokod 5 i tak dalej, i tak dalej. Cała masa rzeczy, które powodują, że produkt, który wyjeżdża z fabryki, jest produktem jakościowym i to, że tak prefabrykacja nie wchodzi tak szybko, to też dlatego, że to nie jest proste być producentem. Być dobrym producentem to są lata praktyki, doświadczenia. Nie mieliśmy kadry, nie mieliśmy doświadczeń w obszarze kadry, która pracuje nad szkieletem drewnianym, my się znamy wszyscy, bo to jest dość mały, zamknięty świat, który powoli się dopiero rozwija. Ale proszę Państwa, w chwili obecnej mamy już w Polsce, w ubiegłym roku powstały dwie nowe fabryki, jeśli chodzi o szkielet drewniany, nowoczesne fabryki, które produkują bardzo dobrej jakości domy w szkielecie drewnianym. I to, co jest dla mnie fenomenem, klienci bardzo chętnie sięgają po te domy. Kupują, klienci indywidualni kupują te domy ze względu na to, że kupują dobrą jakość, że wiedzą, co kupują. Cena jest utrzymana od umowy do i czas realizacji, że są już przykłady, mogą pójść do inwestorów, którzy użytkują te domy od roku, dwóch, trzech, podpytać, jak wygląda, jak się w takim domu mieszka. I oni wybierają te domy pragmatycznie, bo jest szybciej, bo w ogóle wiem, że ta budowa dojedzie do końca. Wybierają